Tego błędu nie zmienisz. Znaczy zmienisz, ale po jakimś czasie. Dlatego mam dla Ciebie pięć rzeczy, na które trzeba zwrócić uwagę, zanim wybierzesz formę opodatkowania. Rzecz numer jeden. Ile będziesz zarabiać? To, ile będziesz zarabiać, realnie wpływa na to, jaką formę opodatkowania warto wybrać. Na przykład liniówkę, jeśli masz zamiar zarabiać dużo. Numer dwa. Czy będziesz mieć koszty związane z Twoją działalnością? Jeśli tak, nie decyduj się na ryczałt. Numer trzy. Przeanalizuj, czy masz możliwość skorzystania z różnych ulg. Na przykład, jeśli możesz się rozliczać ze współmałżonkiem, no to raczej wybierzesz ogólne. Tak samo, jeżeli masz dzieci. Numer cztery, czyli to, jaką dokładnie usługę będziesz wykonywać. Jeżeli na przykład jesteś programistą, ale zajmujesz się bardziej testowaniem, może warto rozważyć ryczałt i różne jego stawki. Numer pięć, czyli kalkulacja. Warto, żeby swoje przychody, koszty policzyć, uwzględniając także ZUS. Wtedy zobaczysz, jakie miesięczne opłaty Cię czekają i która z wersji jest najkorzystniejsza.